Układem krwionośnym mediów elektronicznych są transmisje. Takie właśnie usługi dla zagranicznych stacji telewizyjnych i agencji informacyjnych świadczy agencja TVN niemal codziennie. Za pośrednictwem agencji stacje mogą przy użyciu satelity wysłać w świat materiały zrealizowane w Polsce. Dzięki łączności telekomunikacyjnej agencja TVN zrealizowała specjalny projekt podczas zimowych Igrzysk Olimpijskich w 2010 roku, gdzie jako jedyna w Vancouver miała studio na otwartym powietrzu, zlokalizowane w bezpośrednim sąsiedztwie wioski olimpijskiej. Z kolei w Whistler obsługiwaliśmy zlokalizowane w różnych częściach miasta punkty transmisyjne umożliwiające realizację wejść na żywo i przesyłanie materiałów. W Whistler agencja TVN była obok światowego lidera APTN jedynym operatorem oferującym globalną dostawę sygnału. Z usług agencji skorzystały stacje telewizyjne z Europy, Australii oraz Japonii.
This is Daniel Rivkin from VCSS in Cairo. We've enjoyed working with TVN over the past few years. We've done so from Vancouver, from Central Europe, from Poland. We've been a partner of theirs, we've been a client of theirs, and sometimes TVN's even been a partner of ours. It's always been a good professional organization to work with, and we look forward to more work together in the future.
Realizujemy też projekty w Polsce. Coraz częściej klienci komercyjni korzystają z naszego zaplecza transmisyjnego, satelitarnego i telekomunikacyjnego. Realizujemy również transmisję online. We współpracy z onet.pl i tvn24.pl przygotowaliśmy projekt podczas wyborów prezydenckich w Polsce, a także m.in. specjalny event Anioły Biznesu z giełdy papierów wartościowych. Zobacz więcej.